Odkurzacz bezprzewodowy. Bardzo przydatny sprzęt w każdym domu. Niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z niewielką powierzchnią, a co za tym idzie niewielką ilością miejsca do przechowywania, czy mamy do czynienia z domem, to w każdym z tych przypadków przydatny jest sprzęt, który jest gotowy zawsze do użycia. Jeżeli Unlimited brzmiał dla Was do tej pory lekko enigmatycznie, to mam dobrą wiadomość. Otóż dziś porównam trzy modele odkurzaczy bezprzewodowych marki Bosch właśnie z serii Unlimited. Będzie to seria 6, 7 i 8. Porównam te modele i pokażę ich największe zalety. Zapraszam, Agnieszka Witkowska, architekt porządku, ambasadorka marki Bosch. Zaczynamy od serii szóstej. Najłatwiej można go określić lekki i poręczny. Ten odkurzacz jest faktycznie leciutki, waży tylko 1,40 kg. Do tego ma całkiem spory pojemnik na kurz, to jest 0,3 litra. To jest odkurzacz, który jest bardzo sprawny. Na pewno docenią go właściciele zwierząt. Ta czerwona seria to jest seria proanimal, czyli właśnie przewidziana do tego, żeby kilka razy dziennie odkurzać sierść. To, co zwykle jest bardzo interesujące przy odkurzaczach akumulatorowych, to jest to, jak długo działa bateria. Jeżeli chodzi o serię szóstą, bateria działa 30 minut bez ładowania i ładuje się 240 minut. Potrzebuje trochę czasu na regenerację, ale 30 minut do mieszkania 42, 60 metrów spokojnie wystarczy. Unlimited 7. Dla niego krótkie określenie to mocny i poręczny. Serię siódmą wyróżnia naprawdę duża moc ssania. Ten odkurzacz jest porównywalny do odkurzacza tradycyjnego. Producent zapewnia, że jest on tak samo skuteczny w 99,9%, jeżeli chodzi o skuteczność. W kwestii działania baterii, na jednej baterii odkurzacz działa 40 minut, przy tym ładuje się 300 minut. Pojemnik 0,3 litra, czyli podobnie jak w serii szóstej. Natomiast to, czym różni się seria szósta od siódmej, to na pewno ilość gadżetów, ilość bajerów, które bardzo mocno wpływają na to, jak funkcjonalnie, jak wygodnie korzysta się z tego sprzętu. Rura, ale nie taka zwykła. Jest to rura FlexTube, która zgina się do 90 stopni, więc nie musimy schylać się, aby odkurzyć pod kanapą. Quick Stand, czyli system umożliwiający zaparkowanie elektroszczotki i rury. Nie musimy szukać miejsca, gdzie ją odstawić, jeżeli przełączamy się między odkurzaniem podłogi, a na przykład mebli czy trudno dostępnych miejsc. Kolejno tryb automatyczny, czyli dostosowuje przepływ powietrza do czyszczonej powierzchni. No i elektroszczotka z podświetleniem LED. Dzięki niej dotrzemy do najciemniejszych zakamarków. No i seria ósma. Tej przyświeca myśl moc Zawsze pod ręką. Jeżeli chodzi o czas działania, to tak naprawdę w tej serii mamy ten czas nieograniczony, dlatego że mamy dwa akumulatory wymienne. Na jednym akumulatorze odkurzacz działa 65 minut. Druga bateria w tym czasie może ładować się 51 minut, więc tak naprawdę prawie nie mamy przerwy. Możemy działać tym odkurzaczem non-stop. Ten odkurzacz, tak samo jak jego poprzednik, jest zaopatrzony w silnik Turbo Spin. To zapewnia nam skuteczność odkurzania, tak jak przy odkurzaczu tradycyjnym. Tutaj również mamy funkcję z poprzedniej serii, czyli tryb automatyczny dostosowujący przepływ powietrza do czyszczonej powierzchni, podświetlenie LED w elektroszczotce, dzięki temu docieramy do najciemniejszych zakamarków. Te urządzenia dbają również o to, żebyśmy oddychali czystym powietrzem, dlatego że zawarte filtry filtrują 99,99% kurzu, zatrzymując go w sobie, więc można oddychać pełną piersią. A co te serie mają wspólnego ze sobą? Zawsze mają model przewidziany dla właścicieli zwierząt, proanimal, czyli ta czerwona wersja. Każdy odkurzacz zawiera końcówki do mebli, tapicerki, szczelin, materacy, klawiatur i szuflad, wysokich i trudno dostępnych miejsc oraz samochodów. Każdy odkurzacz jest kompatybilny z systemem Power for All Alliance. Dodatkowo mamy 10 lat gwarancji na silniki. No i łatwe w utrzymaniu w czystości, nie wymagające mycia filtry typu cartridge o długiej żywotności. Słowem podsumowania, dla kogo odkurzacz bezprzewodowy Unlimited? Dla tych, którzy chcą mieć sprzęt zawsze gotowy pod ręką. Dla tych, którzy szukają lekkiego i sprawnego rozwiązania. Dla właścicieli zwierząt, właścicieli samochodów i tych, którzy szukają naprawdę dużej mocy w odkurzaczu bezprzewodowym.